Z nowym rokiem, nowym krokiem. To powiedzenie w pełni odnosi się do inauguracji roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Brzozowie. Placówka bowiem drugiego września otrzymała nowy samochód marki Ford Transit, a ponadto utworzyła pierwszy w historii ośrodka specjalny oddział przedszkolny. Wspomniany pojazd z wydłużoną przestrzenią ładunkową wyposażony jest w uchwyty i pasy do mocowania złożonych dwóch wózków inwalidzkich oraz podłogą antypoślizgową. Ponadto zamontowano w nim boczny stopień ułatwiający wsiadanie i wysiadanie podróżującym.
Samochód, jak widać, Ford Transit, który otrzymaliśmy no, dzięki staraniom starosty i powiatu brzozowskiego. Samochód ten jest, no, kosztował około stu trzydziestu tysięcy złotych, z czego siedemdziesiąt tysięcy było ze środków pefronowskich, a resztę nam zasponsorował powiat właśnie. Mhm.
I ile osób będzie nim jeździło?
To jest samochód do przewozu dziewięciu osób z kierowcą razem, więc powiedzmy osiem, ośmiu pasażerów. A służył będzie no, do naszych potrzeb tutaj, jako że mamy placówkę w dwóch miejscach, nawet w trzech, bo jeszcze Dom Pomocy Społecznej obsługujemy, więc na bieżąco są takie potrzeby, żeby przewozić uczniów, nawet w ciągu dnia, prawda, a do pracowni specjalistycznych, na salę gimnastyczną, ale też do rekreacji, wypoczynku na pewno i, i wyjazdów jakichś turystycznych dla naszych podopiecznych.
To już drugi samochód w ciągu roku, jaki otrzymał specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Brzozowie. Poprzedni, zakupiony w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, odbył już kilka znaczących podróży.
Tamten już, powiedzmy, no, kawałek Polski zobaczył razem z naszymi uczniami. Myślę, że takim najważniejszym wyjazdem był wyjazd uczniów z D P S-u do Niechorza nad morze, gdzie spędzili tydzień, a oprócz tego był w Wadowicach, Kalwarii, no i w Łagiewnikach jeszcze, tak. A poza tym tutaj też na bliższych trasach i, i też wykorzystywany jest na co dzień.
Posiadanie dwóch nowych samochodów spełni wasze potrzeby, oczekiwania?
Na pewno, myślę, że tak. Mieliśmy dwa samochody tak naprawdę od roku, ponieważ jeden, jeden starszy, prawda? Ale, ale, ale ten jest dużo bardziej komfortowy i myślę, dla naszych podopiecznych będzie to, będzie to różnica.
Jako się rzekło, od pierwszego września bieżącego roku przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Brzozowie funkcjonuje przedszkole specjalne. Powstało dzięki wsparciu władz powiatu brzozowskiego, a przeznaczone jest dla dzieci z niepełnosprawnościami sprzężonymi oraz autyzmem, w tym z zespołem Aspergera.
Od kilku lat, no dobrych kilku lat, prowadzimy zajęcia z wczesnego wspomagania rozwoju dziecka. To są zajęcia dla y, dzieci, u których wykryto jakieś deficyty do momentu podjęcia nauki w szkole. Y, Część rodziców z tych dzieci Sygnalizowało nam właśnie, że jest taka potrzeba, żeby te dzieci miały też gdzieś dla siebie przedszkole, które będzie mało liczne, gdzie grupa będzie kilkuosobowa, która dostanie właściwą opiekę i, i, i szansę na rozwój. Więc y, tak naprawdę z inicjatywy tych rodziców y, zaczęliśmy się starać o to, żeby tą grupę przedszkolną utworzyć i y, spotkaliśmy się z przychylnością władz, które, które pomogły nam w tym bardzo. I w tym roku szkolnym otworzyliśmy pierwszy oddział przedszkolny. No zobaczymy, co będzie dalej, bo myślę, że potrzeby są duże.
Czyli te dzieci już miały kontakt z waszą placówką?
Tak, w zasadzie wszystkie te dzieci miały, z tym, że tak jak mówię, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka to są zajęcia w wymiarze dwóch godzin tygodniowo tylko dla dziecka. Natomiast nasze przedszkole funkcjonuje pięć godzin dziennie, więc no, jest to dużo większa szansa i możliwość oddziaływania na dziecko różnorakiego, prawda, w celu jak najszerszego rozwoju.
No właśnie, ile y, klasa liczy y, i dzieci i jakie zajęcia tam się będą odbywać?
To jest mało liczna grupa, bo zgodnie z, z przepisami, powiem może tak, że to jest przedszkole dla dzieciaczków z niepełnosprawnościami sprzężonymi, więc taka grupa może liczyć do czterech osób i tyle mamy właśnie w grupie. Mało liczna grupa, więc, więc, więc jest szansa tak indywidualizacji pracy z każdym dzieckiem pod względem jego potrzeb, jego możliwości, prawda, dostosowanie tych, tych metod do, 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 do aktualnych potrzeb zajęcia, więc te dzieciaczki będą objęte różnymi zajęciami w celu jak najszerszego rozwoju. Tutaj mamy nowe pracownie, prawda, w budynku, które też muszę <laughs> powiedzieć, że niedawno były oddane, bo to kwestia dwóch lat ostatnich, kiedy, kiedy nam się ośrodek rozbudował i myślę, że będą mogły z tego wszystkiego korzystać.
Niewykluczone, że w następnych latach powstaną kolejne grupy przedszkolne.
Mam taką nadzieję, zresztą zgodnie z tym, co pan starosta, który gościł u nas na rozpoczęciu roku, powiedział, będzie się starał, żeby taka grupa w przyszłym roku miała szansę powstać. Zobaczymy, jaki będzie, jakie będzie zainteresowanie i, i myślę, że przy wsparciu władz jesteśmy w stanie to zrobić.
Jak zaznaczyliśmy, rozpoczęliśmy nowy rok szkolny. Jeżeli chodzi o pozostałe grupy, pozostałych podopiecznych, ilu w tym roku rozpoczęło u was zajęcia?
W tym roku szkolnym w sumie mamy około stu czterdziestu podopiecznych. Mówię podopiecznych, bo część z nich to są uczniowie szkoły podstawowej, ośmioklasowej teraz. No, czwórka w przedszkolu, yy, mamy szkołę ponadgimnazjalną, szkołę przysposabiającą do pracy. Poza tym yy, zajęcia rewalidacyjno-wychowawcze grupowe i indywidualne, grupowe w Domu Pomocy Społecznej, indywidualne yy, najczęściej w domach rodzinnych uczniów, nauczania indywidualne też są realizowane. No i wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, które też się yy, rozwija prężnie, bo tam samych dzieci jest trzydzieści dwa mhm, w tej chwili.